Pachnące kwiatki na łące. Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję. Mydło, mydło pachnące kwiatki na łące.
Niebieska żyrafa?
Wow, umiesz mówić?
Przecież mnie narysowałeś, a wiesz, co jest jeszcze bardziej wow? Kapelusz i peleryna. Teraz to jest wow! Big Kids, wyrusz do świata wow!
Pyralgina bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina, numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Utrwal wakacyjne wspomnienia z Brother i ciesz się nimi przez cały rok. Kup drukarkę Brother, zarejestruj się na stronie i odbierz trzy kolorowe tusze i dwa papiery fotograficzne gratis. Zyskaj pięć lat gwarancji. Sprawdź na w w w kropka brother kropka p l.
Ściereczka ActiFiber z łatwością usuwa nawet uporczywe zabrudzenia. Jest wyjątkowo chłonna i nie pozostawia smug. Teraz nowość. ActiFiber Soft. Miękka w dotyku i łatwiejsza w spłukiwaniu. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Kąpielówek.
Kąpielówki kupiłem. A zwiększycie mi limit? To czapkę dokupię.
My rodzice czujemy się bezpiecznie, kiedy nasze dzieci sobie radzą. Załóż dziecku konto Mobi z bezpieczną aplikacją mojej I N G. I N G, asystent rodzica i dziecka.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
Każdy, kto siłę ma, to lubi sport i Zna i ćwiczy tam, gdzie się da. Biega i w piłkę gra. Każdy, kto zdrowym chce być.
Ewa Lolo gra, instrumentów wiele znam. Znowu zgadnij, na czym dzisiaj gram? Na czym dzisiaj gram?
Niebieska żyrafa?
Wow, umiesz mówić?
Przecież mnie narysowałeś, a wiesz, co jest jeszcze bardziej wow? Kapelusz i peleryna. Teraz to jest wow! Big Kids, wyrusz do świata wow!
Pyralgina. Bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
Kąpielówek. Kąpielówki kupiłem. A zwiększycie mi limit? To czapkę dokupię.
My rodzice czujemy się bezpiecznie, kiedy nasze dzieci sobie radzą. Załóż dziecku konto Mobi z bezpieczną aplikacją Moje I N G. I N G, asystent rodzica i dziecka.
Jak czarodziejka? Jak niezła aparatka? Jak krokodylek? Czy jak buntownik? Nieważne, jaki masz styl, mamy coś dla ciebie. Jordan.
Ściereczka ActiFiber z łatwością usuwa nawet uporczywe zabrudzenia. Jest wyjątkowo chłonna i nie pozostawia smug. Teraz nowość. ActiFiber Soft. Miękka w dotyku i łatwiejsza w spłukiwaniu. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Przez moje grzechy cierpi wątroba. Za kołnierz nie wylewałem, dymka puszczałem i tłuste jedzenie spożywałem.
Synu, biegnij do apteki po Sanohepatic na wątrobę, trawienie i masz czyste sumienie. Sanohepatic.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania.
Brum, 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 brum. Brum, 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 brum.
Pan samochodzik ma cztery koła brum. Pan samochodzik ma cztery koła brum, a gdyby jedna opona przybiła.
Mamy dużo siły, chodźmy na spacer, chodźmy na spacer, nabroimy, przeprosimy, mamy zawsze dużo siły. Chodźmy na spacer, chodźmy na spacer, nabroimy, przeprosimy, zawsze mamy dużo siły.
Ściereczka ActiFiber z łatwością usuwa nawet uporczywe zabrudzenia. Jest wyjątkowo chłonna i nie pozostawia smug. Teraz nowość. ActiFiber Soft. Miękka w dotyku i łatwiejsza w spłukiwaniu. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Niebieska żyrafa?
Wow, umiesz mówić?
Przecież mnie narysowałeś, a wiesz, co jest jeszcze bardziej wow? Kapelusz i peleryna. Teraz to jest wow! Big Kids, wyrusz do świata wow!
Pyralgina. Bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każdą dobrą chwilę może przerwać migrena. Dlatego gdy czuję jej pierwsze objawy, nadwrażliwość na światło, dźwięk, nudności czy silny ból, biorę A P A P Migrena, specjalistyczny lek, który zatrzymuje ostry napad migreny już przy pierwszych objawach. Ulga przychodzi w trzydzieści minut.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Migrena? Działaj natychmiastowo z A P A P Migrena.
Jak skrzypaczka. Jak tenor. Jak niezła aparatka. Jak ogarniaczka? Czy jak buntownik? Nieważne, jaki masz styl, mamy coś dla ciebie. Jordan.
Tyle nieoczekiwanych wydatków, a teraz jeszcze zepsuta pralka. Kamień i korozja powodują awarię pralki. Już jedna miarka Calgonu cztery w jednym dodana do każdego prania to dziewięćdziesiąt pięć procent mniej kamienia. A teraz także ochrona przed korozją.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Miliony bakterii rozmnażają się w twojej pralce. Stosuj Calgon Higieniczna Czystość. Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamienia, który usuwa dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii z pralki.
Żyjąc w ciągłym biegu, skupiona na innych, wiem, jak ważne są te chwile. Chwile, w których jestem sama ze sobą. A codzienna pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało. To czas dla mnie. To chwila, w której uczę się kochać siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
Mały Lolo pieska ma, piesek głośno robi hau! Piesek głośno robi hau, hau, hau! Mały Lolo pieska ma, pies...
Nasza klasa!
Mm, trochę mi zimno. Mm.
Wyprane ubranie brzydko pachnie? Nie pozwól sobie zepsuć takiej chwili. Przyczyną brzydkiego zapachu ubrań jest brud, który osadza się w pralce. Aby temu zapobiec, dodaj miarkę Calgonu cztery w jednym do każdego prania. To dziewięćdziesiąt cztery procent mniej brudu, a więc mniej przykrego zapachu.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Każdą dobrą chwilę może przerwać migrena. Dlatego gdy czuję jej pierwsze objawy, nadwrażliwość na światło, dźwięk, nudności czy silny ból, biorę A P A P Migrena, specjalistyczny lek, który zatrzymuje ostry napad migreny już przy pierwszych objawach. Ulga przychodzi w trzydzieści minut.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Migrena? Działaj natychmiastowo z A P A P Migrena.
Ściereczka ActiFiber z łatwością usuwa nawet uporczywe zabrudzenia. Jest wyjątkowo chłonna i nie pozostawia smug. Teraz nowość. ActiFiber Soft. Miękka w dotyku i łatwiejsza w spłukiwaniu. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Niebieska żyrafa?
Wow, umiesz mówić?
Przecież mnie narysowałeś. A wiesz, co jest jeszcze bardziej wow? Kapelusz i peleryna. Teraz to jest wow! Big Kids, wyrusz do świata wow!
Pyralgina. Bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Bo wszystkie